W stójce.
Ja dostrzegam coś innego, tutaj był bardzo spięty, tymi rękoma go złapał i dlatego nie bił. Ale też stres jest ogromny tutaj w debiucie. Jest już dość czerwony Mortalcio, nie wiem, czy zauważyłeś.
Mortalcio zarzekał się, że ma dużo lepszy parter od Hejtera, że wyćwiczył się tak dobrze w tak krótkim czasie.
O!
Ale widać siłę w ciosie Mortalcia, to jest inna siła.
Tutaj.
Hejter obala!
No nie do końca Hejter obala, bo to Mortalcio chciał się położyć de facto do gilotyny.
Ale ta ręka wyszła mu z tej gilotyny.
Wyszła, wyszła. I teraz Hejter, czy wejdzie w dosiad?
Wszyscy myśmy obaleni.
Jest to bardzo prawdopodobne. Mortalcio złapana gilotyna, ale chyba nie do końca.
Ale z półgardy się tego nie klepie. Absolutnie myślę, że Hejter doskonale sobie zdaje sprawę, że tego się nie klepie.
Ojej.
Musiałby mieć zapięte nogi. Co teraz?
Co?
Hejter próbuje wyciągnąć. Widzimy tutaj szarpanie się po rękach. Po rękach tak. I Hejter na górze! Czyli jednak to judo jest cały czas w użyciu.
No jest to obrazek, którego się nie spodziewaliśmy.
I dosiad!
O.
Hejter po raz kolejny pokazuje swoją wirtuozerię. Oczywiście bardzo mocno tutaj to pokazuje nad wyraz. Bardzo mocno wyolbrzymiam ten parter Hejtera, ale on naprawdę go potrafi.
Pomimo tej przewagi kilogramów Mortalcia.
25 sekund.
Oj.
Co zrobi Hejter? Hejter chociaż powinien wypuścić teraz kilka ciosów.
Nie ma tam jednak ciosów. Nie było ani w przypadku jednego, ani drugiego z góry. O, teraz się pojawiają, ale
Jeżeli teraz by zasypał Mortalcia ciosami, to wygrałby tę rundę. Wygrałby wtedy tę rundę. Ma na swoją korzyść obalenie. Oczywiście to wciągnięcie nie jest liczone dla niego, ale jak sędziowie będą tutaj oceniali to starcie?
myślę, że runda bardzo ciężka do ocenienia tak naprawdę w tym przypadku.
Bo jednak trafił na początku Mortalcio, ale Hejter też wpadał z ciosami.
Mortalcio.
Zaliczył mi się dalej, wydaje, że to obalenie. Musimy to zobaczyć, bo ja nie do końca byłbym taki pewien, czy Mortalcio złapał go w tą gilotynę, tak jak powiedziałeś.
No, chciał złapać głowę, ale coś tam nie wyszło.
A widzimy jednak ślady bitewne na twarzy Mortalcia już są. I teraz powtórki. Mortalcio na pewno bije dużo mocniej. Te ciosy Hejtera nie ważą. Czemu on go uderzył liściem?
Tak.
Czy zauważyłeś? Czyżby to był polski Nate Diaz?
Który? Bo nie zauważyłem właśnie tego.
Hejter uderzył liściem.
Tak, widziałem.
Nie, no to jest obalenie. To jest obalenie. W obaleniach 1-0 dla Hejtera. Było wycięcie, było wycięcie.
No, mamy zwycięstwo. Zauważyłem nie tyle tego liścia, co to, że Hejter otwiera dłonie przy uderzeniach. To może być bardzo niebezpieczne, jeżeli trafi w oko.
Moim zdaniem Hejter przez to obalenie właśnie wygrał pierwszą rundę. Mamy po raz kolejny niespodziankę. Co się tutaj dzieje, panie i panowie?
No, czy tego się spodziewaliśmy właśnie po tym pojedynku, po takich dwóch otwarciach tej gali?
Alan wygrywający i Hejter wygrywający na początku, no to by naprawdę było duże zaskoczenie dla wielu.
No, myślę, że dużo osób obstawiających tę galę nie byłoby zadowolonych z takiego obrotu sprawy.
No powiem szczerze, że Kanu typuje na pewno nie jest zbyt szczęśliwy. <laughs>
Zobaczymy, jak wyglądają panowie kondycyjnie. Wygląda na to, że w miarę okej obydwu.
O, hejter tutaj.
Hejter naładowany, skacze nam po oktagonie, krzyczy, państwo tego nie widzieli. Ale teraz to starcie się otworzy.
O.
My już znamy taktykę hejtera, chce obalać. Pokazuje prawdziwą męską twarz.
Gotowy? Gotowy?
A Mortalcio musi trzymać pojedynek na dystans. I znowu hejter świetnie skraca. Moim zdaniem Mortalcio zbyt mało orbituje, po oktagonie zbyt mało ucieka, bo hejter zaraz znowu w niego wpadnie. Chyba że on poluje na jedno uderzenie.
Wydaje mi się, że Mortalcio poluje na jakieś uderzenie z kontry, z tego co zauważyłem. I jak na razie wchodziły te uderzenia.
On się cały czas cofa. Hejter napiera. Nie ma tej przewagi Mortalcio, o której wszyscy mówili. Nie ma tej przewagi, o której myśleliśmy, i wpada w niego.
O.
I ma to, co chce. Ma to, co hejter.
A tutaj Mortalcio obraca i zrywa clinch.
Widać właśnie tutaj te zaloty z judo, bo tak to właśnie wygląda na zawodach, kiedy trzeba się przybliżyć do rywala, kiedy trzeba go spróbować rzucić. O, ale sierp!
O! Tak jak mówiłem, Mortalcio poluje na jakieś uderzenie z kontry, znów zrywa. O!
I lewy trafia!
Dochodzą te ciosy, zamroczony hejter.
Tylko błąd Mortalcio.